Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w P K O Banku Polskim.
W ostatnim tygodniu indeks surowcowy Thomson Reuters Jefferies silnie spadł. Na poziom syntetycznego indeksu miał wpływ z jednej strony spadki w grupie metali bazowych, surowców energetycznych oraz rolnych, a z drugiej strony wzrosty w grupie metali szlachetnych. Na giełdzie londyńskiej niemal wszystkie metale bazowe straciły, jedynie ceny niklu zyskały. Najwięcej spadły ceny ołowiu, nieco mniej straciła miedź. Na giełdzie szanghajskiej wszystkie metale straciły. Wśród metali szlachetnych mieliśmy do czynienia głównie ze spadkami, jedynie wzrosły ceny złota, najbardziej spadły ceny palladu. W grupie surowców energetycznych mieliśmy do czynienia wyłącznie ze spadkami. Solidnie spadły ceny ropy naftowej, natomiast bardzo mocno obniżyły się ceny węgla energetycznego. Wśród surowców rolnych na giełdzie chicagowskiej dominowały spadki. Na giełdzie paryskiej ceny pszenicy oraz kukurydzy po raz kolejny spadły. Ceny frachtu surowców sypkich mierzone indeksem Bali Dry mocno obniżyły się. Na poziom indeksu złożyły się spadki wszystkich subindeksów. Ceny frachtu najprawdopodobniej zareagowały na eskalację wojny handlowej. Z kolei ceny frachtu surowców płynnych mierzone indeksem Clean Tankers marginalnie odbiły. Miedź na giełdzie londyńskiej mocno zanurkowała do poziomu około pięciu tysięcy siedmiuset dolarów za tonę. Głównym powodem spadku cen miedzi oraz innych metali bazowych była eskalacja wojny handlowej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Napływające dane makroekonomiczne były w tle. Ze Stanów Zjednoczonych dane były mieszane. Liczba podpisanych umów na sprzedaż nieruchomości wzrosła w czerwcu więcej niż rynek się spodziewał, co pokazuje, że niższe rynkowe stopy procentowe nieco pomagają rynkowi nieruchomości. Dynamika cen nieruchomości w największych aglomeracjach obniżyła się, ale można zaobserwować wyhamowanie jej spadku. Obniżyła się dynamika wydatków gospodarstw domowych, natomiast utrzymała się dynamika dochodów, choć nie jest ona imponująca. Dane z rynku pracy okazały się dobre i zgodne z oczekiwaniami, co oznacza, że ogólnie napięta sytuacja na rynku pracy utrzymuje się. Natomiast silne negatywne zaskoczenie pojawiło się ze strony sektora przemysłu. Najpierw bardzo słaby okazał się wskaźnik koniunktury Chicago P M I, następnie słaby okazał się wskaźnik koniunktury I S M w przemyśle. Szczegółowe dane wskazały na silniejszy spadek cen producentów, a także pogarszenie się warunków na rynku pracy w tym sektorze. Fed nieco rozszerzał rynek. Jedna obniżka i komentarz po posiedzeniu zostały odebrane negatywnie. Jednocześnie w czwartek Donald Trump ogłosił wprowadzenie nowych, dodatkowych ceł w wysokości dziesięć procent na import chińskich produktów o wartości trzystu miliardów dolarów. Rynek tego nie spodziewał się, a taryfy objęły w zasadzie te produkty, które przełożą się na wyższą inflację konsumencką. Spotkanie i rozmowy amerykańsko-chińskie nie przyniosły niczego przełomowego. Chiny grają na zwłokę, co wyraźnie niepokoi Donalda Trumpa. Reakcja rynku na dane oraz bardzo negatywny obrót spraw w wojnie handlowej doprowadził do silnej przeceny na rynku surowcowym. Wracając do danych makroekonomicznych, to ze strefy euro dane były całkiem dobre. Nieco pogorszyły się wskaźniki zaufania wśród konsumentów oraz sentymentów w biznesie.
Całkiem dobra była sprzedaż detaliczna za czerwiec, obniżyła się dynamika inflacji producenckiej. Z państwa środka wskaźniki koniunktura P M I w przemyśle oraz usługach były mieszane. Powyżej oczekiwań rynkowych był dla przemysłu, a dla usług poniżej. Chińskie dane wskazują na wytracenie dynamiki wzrostu gospodarczego. Ceny złota podskoczyły do poziomu około tysiąca czterystu czterdziestu pięciu dolarów za uncję. Przede wszystkim złotu pomogła eskalacja wojny handlowej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Dane makroekonomiczne miały pomijalny wpływ na zachowanie się cen kruszca. Z kolei Fed nieco rozczarował, dostarczył jedną obniżkę stóp procentowych, natomiast komentarz po posiedzeniu miał cechy komentarza jastrzębiego. Rynek spodziewał się większej obniżki i zdecydowanego działania ze strony Fedu. Cenom złota pomaga rosnący popyt na złoto. Popyt w pierwszej połowie tego roku wzrósł o osiem procent i napędzany był głównie poprzez popyt ze strony banków centralnych oraz napływem kapitału do funduszy E T F opartych na złocie. Spadł natomiast popyt ze strony klientów indywidualnych, prawdopodobnie w związku z utrzymującym się ryzykiem geopolitycznym, wojną handlową oraz kolejnymi obniżkami stóp procentowych przez Fed, popyt na złoto jeszcze bardziej wzrośnie, co będzie wspierać ceny tego metalu. Ceny ropy naftowej Brent dość mocno spadły do okolic sześćdziesięciu dwóch dolarów za baryłkę. W pierwszej połowie tygodnia ceny ropy naftowej rosły na fali napływających całkiem dobrych danych makroekonomicznych. Dane dotyczące zapasów surowej ropy wskazały na dalszy ich spadek. Obniżyły się one o prawie osiem i pół miliona baryłek, pomimo wzrostu krajowego wydobycia oraz spadku eksportu ropy. Jednocześnie zapasy gotowych paliw spadły o prawie dwa miliony baryłek, znacznie więcej niż rynek szacował. Jednak w końcu tygodnia rozczarowanie Fedu oraz eskalacja wojny handlowej przełożyły się na spadki cen surowca, pomimo utrzymywania się napiętej sytuacji w rejonie cieśniny Ormuz. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg P K O Banku Polskiego.